Na ogół nie zdajemy sobie sprawy z tego, że żyjemy zanurzeni w oceanie atmosfery. Na poziomie morza na każdy centymetr naszego ciała powietrze ciśnie z siłą jednego kilograma. Im wyżej, tym mniejsze ciśnienie. Jest to odczuwalne zwłaszcza w wysokich górach. Wystarczy jednak wznieść się jeszcze nieco wyżej, by odnotować jeszcze większe spadki ciśnienia. Na wysokości jedenastu kilometrów panuje ciśnienie zaledwie stu siedemdziesięciu torów, czyli w przybliżeniu jedna piąta ciśnienia atmosferycznego. Jeszcze wyżej, tam gdzie na orbicie pracują kosmonauci, praktycznie panuje już bardzo wysoka próżnia. Od kilkuset lat naukowcy wykorzystują sztucznie wytwarzaną próżnię do badań. W takich warunkach można produkować nowe materiały dla potrzeb elektroniki. Cząstki rozpędzone w wysokiej próżni pozwalają badać strukturę materii i początki wszechświata. Oto najprostszy eksperyment. W aparaturze próżniowej został umieszczony głośnik radiowy. Kilkanaście sekund odpompowywania powietrza i dźwięk przestaje być słyszalny. Szumią tylko pompy. Z innym doświadczeniem próżniowym stykamy się prawie na co dzień. Kolorowe neony, takie jak w Las Vegas, to praktyczne wykorzystanie obniżonego ciśnienia. Takie doświadczenia przeprowadzano już w końcu dziewiętnastego wieku. Podziwiamy świecenie różnych luminoforów wzbudzanych przez niewidoczne promieniowanie wytwarzane przez elektrony pędzące w rozrzedzonym gazie. Inne lampy wykorzystują świecenie par metali i związków chemicznych pod niskim ciśnieniem. Wykorzystanie zjawisk zachodzących w gazach pod niskim ciśnieniem może przynieść bardzo konkretne korzyści. W takich warunkach wytwarzane są między innymi powłoki z domieszką azotu lub tytanu, a także niezwykłe warstwy nanodiamentowe. Dzięki nim śruby stosowane w ortopedii, a także protezy stawu biodrowego będą bardziej odporne i lepiej tolerowane przez organizm. Taką samą metodą utwardza się narzędzia przemysłowe. Jeśli dalej będziemy odpompowywali resztki gazów i nauczymy się precyzyjnie sterować wiązką elektronów, możemy zobaczyć tajemnice mikroświata. W mikroskopach elektronowych w wysokiej próżni rozpędzona wiązka elektronów jest skupiana za pomocą soczewek magnetycznych. Oto w specjalnej wieży wybudowanej na Uniwersytecie Berkeley w Kalifornii mieści się prawdopodobnie największy taki mikroskop. Ma wysokość trzech pięter.
Mikroskop ten pozwala oglądać atomy w kryształach. Z jego możliwości korzystają także polscy naukowcy prowadzący badania w dziedzinie fizyki ciała stałego. Nowsze mikroskopy nie są już tak potężne, ale mają sporo większą rozdzielczość i umożliwiają poznanie tajemnic świata półprzewodników. Ogromne możliwości stworzyły mikroskopy skaningowe. Tu widzimy badanie tak zwanych drutów kwantowych w Instytucie Fizyki Polskiej Akademii Nauk. Jeśli tylko zwiększymy moc wiązki elektronowej, zaobserwujemy niezwykłe zjawisko. W komorze elektrony topią szkło. Nie oprze się takiej wiązce także żaden metal. W ten sposób można połączyć różne elementy. Właśnie dlatego od wielu lat wiązka elektronów wykorzystywana jest do spawania.
Oto inne fascynujące przykłady zastosowania technologii spawania wiązką elektronową w próżni. Takich części nie można połączyć żadną inną
Wiadomo, że natura boi się próżni. My próżni się nie boimy, a to dlatego, że wiemy o niej wszystko. No, powiedzmy, prawie wszystko. Dziś w instytucie potrafimy w naszych aparatach, w naszych urządzeniach wytworzyć próżnię bez mała kosmiczną. Żeby posłużyć się pewnymi cyframi, powiem, że jest to próżnia rzędu dziesięć do minus dwunastej milibara. Ktoś może zapytać, po co, po co komu taka próżnia jest potrzebna? Odpowiedź jest bardzo prosta. Otóż w miarę jak Zapotrzebowanie społeczne na coraz nowsze urządzenia typu coraz lepsze odbiorniki telewizyjne, coraz szybsze komputery, komputery o większych pojemnościach. Do produkcji tego typu urządzeń bezwzględnie potrzebna jest próżnia i to próżnia o coraz wyższej jakości. Dzisiaj powszechnym odbiorcą techniki próżniowej jest nie tylko przemysł produkujący odbiorniki telewizyjne, przemysł, który produkuje komputery, ale również przemysł, który produkuje podzespoły do tych komputerów, materiały na podzespoły do tych komputerów. Listę odbiorców technologii próżniowej można by ciągnąć w nieskończoność. W każdym domu, w każdym mieszkaniu znajdujemy tysiące przykładów przedmiotów wykonanych w technologii próżniowej. Już kilka z nich wymieniłem. Telewizory, odbiorniki, komputery, ale również cała galanteria, z którą ozdobna, gałki, różnego rodzaju uchwyty meblowe i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to, to jest technologia próżniowa. Tymi problemami zajmuje się Instytut Technologii Próżniowej. Oczywiście niektóre zastosowania są bardzo trywialne, niektóre są, stanowią najwyższy światowy poziom. Po to, żeby właśnie ten wysoki światowy poziom można było realizować, wykorzystujemy i budujemy coraz bardziej skomplikowane i złożone aparatury i stosujemy coraz bardziej finezyjne metody zarówno wytwarzania tej próżni, jak i pomiarów.
Z próżni korzysta wiele zakładów przemysłowych. Dla technologii jednak ważne są jej parametry, czyli mówiąc językiem potocznym to, ile cząstek gazu znajduje się w badanej objętości. Specjalistyczne laboratorium dokonuje precyzyjnych pomiarów próżni zgodnie z najwyższymi normami światowymi. Między innymi bada się szczelność aparatury próżniowej. Urządzenia są w stanie wykryć wyciek zaledwie jednego centymetra sześciennego, czyli naparstka gazu, wyciekającego w ciągu pięciu tysięcy lat. Laboratorium wystawia aparaturze przemysłowej świadectwa zgodności z normami I S O. W wysokiej próżni można pokrywać szkło warstwami przeciwodblaskowymi, ale można także wytwarzać cienkie warstwy służące elektronice. Z rozgrzanego źródła pary metali unoszą się i osiadają na chłodniejszym podłożu. Tak powstają elementy dla doświadczalnych urządzeń elektronicznych. Na nieco podobnej zasadzie, tyle że w ultrawysokiej próżni działają najnowocześniejsze układy służące do wytwarzania materiałów dla elektroniki metodą epitaksji związki molekularnej. Wiele źródeł wysyła atomy i molekuły w stronę krystalicznego podłoża. Na nim budowany jest nowy kryształ zgodnie z zamówieniem inżynierów. Komputer steruje kolejnością osadzania atomów. Powstają materiały, jakich nigdy nie znała natura. Dzięki tym urządzeniom naukowcy mają nadzieję na wytworzenie nowych, oszczędnych i znacznie lepszych źródeł światła.
Gdybym jednym zdaniem musiał scharakteryzować i powiedzieć, jakie są najważniejsze osiągnięcia Instytutu Technologii Próżniowej w ostatnich latach, w dziedzinie tak wydawałoby się egzotycznej jak technologia próżni, Musiałbym powiedzieć, że tym osiągnięciem najważniejszym jest opracowanie całego rodzaju, całej serii różnego rodzaju podzespołów i urządzeń, które pozwalają wytworzyć tą ekstremalną wysoką próżnię, o której przed chwilą mówiłem. Do elementów tych należy wymienić pompy jonowo-sorpcyjne. Są to urządzenia, które istotnie pozwalają w takich urządzeniach, na tle którego w tej chwili stoję, to znaczy urządzenia do epitaksji związki molekularnej, wytworzyć tą najwyższą ekstremalną próżnię. Urządzenia tego typu, jakie widzimy z tyłu, służą między innymi do produkcji, póki co eksperymentalnej, ale potem będziemy mówili o produkcji masowej, materiałów półprzewodnikowych o bardzo specyficznych właściwościach, na przykład materiałów, które potrafią emitować niebieskie światło. Podzespoły, o których mówiłem, również służą do budowy innej aparatury, jak na przykład aparatury tak zwanych urządzeń do analiza- analizatorów jonów wtórnych. Urządzenia te wykorzystywane są do, między innymi do badania zanieczyszczeń środowiska. Z innych przykładów, o których należałoby wspomnieć, gdzie wykorzystywana jest technologia wysokiej próżni, technologia próżniowa, trzeba powiedzieć na przykład o tak zwanych komorach gaszeniowych. Są to urządzenia służące do włączania i rozłączania obwodów energetycznych, obwodów prądowych, szczególnie w środowiskach zagrożonych wybuchem, takich jak kopalnia, huty, cementownie i tak dalej, i tak dalej. Przykładów, gdzie technologia ta została wykorzystana, technologia wysokopróżniowa, jest znacznie więcej.
W nauce próżnia odgrywa ogromną rolę. Trudno mówić o badaniach budowy materii czy podstawowych sił rządzących wszechświatem bez akceleratorów. Ale akceleratory nie mogą działać bez wysokiej próżni, w której poruszają się rozpędzone cząstki. Dlatego w czołowych laboratoriach świata próżnia odgrywa ważną rolę. Instytut Technologii Próżniowej dostarcza elementów zapewniających wysoką próżnię do europejskich ośrodków badawczych takich jak CERN, DESY i G S I. Ale badania podstawowe to tylko część naukowych zastosowań wysokiej próżni. Oto od pewnego czasu prowadzone są badania nad pyłami. Drobne cząstki schwytane w powietrzu w ośrodkach miejskich lub w pobliżu wielkich instalacji przemysłowych mogą w próżni ujawnić tajemnice producentów.
Trzymam tutaj urządzenie do wychwytywania mikrocząstek zawieszonych w atmosferze. Jest to próżniowe urządzenie, które pozwala zasysać pewną objętość powietrza i te mikrocząstki, które zawieszone są w atmosferze, przenikają tutaj przez system dysz i osadzają się na piętrach. W ten sposób możemy rozdzielić te wychwytywane drobiny pod względem średnicy. Wobec tego wychwytujemy tutaj w granicach od piętnastu mikrometrów do dwóch dziesiątych mikrometra. Takie drobiny o takich średnicach. Są to szalenie małe drobinki, które wiszą w atmosferze, nie opadają i dzięki temu, że, że są stale obecne i, i, i zawieszone w powietrzu, są niesłychanie szkodliwe. Badaliśmy już na przykład mikrocząstki w hucie szkła oraz w stalowni i tam okazywało się, że bardzo różne składniki są na powierzchni i, i wewnątrz. Na przykład w hucie szkła na powierzchni wykrywaliśmy dużo miedzi czy węgla, a wewnątrz było dużo ołowiu, gdyż było szkło ołowiowe głównym nośnikiem. Natomiast w hucie, w stalowni z kolei stwierdziliśmy, że wewnątrz jest żelazo, mangan i węgiel, a na powierzchni z kolei wykryliśmy, że gromadzi się ołów, chlor, fluor.
W zasadzie próżnia to nic, to brak gazu. To nic stanowi nie tylko ośrodek pomocny w różnych operacjach technologicznych, może także przyczynić się do znacznego polepszenia jakości życia w dużych i największych aglomeracjach miejskich. Technologie próżniowe są technologiami czystymi, nie zanieczyszczają środowiska. Duże zakłady przemysłowe z nowoczesnymi technologiami mogą być czyste. Żyjemy zanurzeni w oceanie atmosfery. Aby był to czysty ocean, potrzebna jest nam także próżnia i technologie próżniowe.